Oprócz tych modeli vintage'owych też buduję modele współczesne, gdzie formy wtryskowe powstały w tym stuleciu. I tutaj chciałem Wam pokazać model myśliwca I-16 firmy Eduard w skali 1:48, jak sobie z nim poradziłem. I trochę informacji. Polikarpov I-16 to jednomiejscowy samolot myśliwski, myśliwsko-bombowy produkcji ZSRR z czasów II wojny światowej, zwany przez lotników radzieckich Iszaczok, czyli osiołek, lub Jastrzebiok, jastrząbek, a przez lotników frankistowskich Rata, czyli szczur. Jest to taka relacja skrócona. Tutaj macie model tego samolotu już złożony i sklejony. Model bardzo fajnie się skleja, nie ma tu żadnych szczelin takich większych, żeby je wyszpachlować. Imitację działek 20 mm wykonałem z igieł lekarskich. Tutaj macie wstępne malowanie. A tutaj efekt końcowy nad tym modelem. Wszystko malowane pędzlem w starym stylu.
Dziękuję za oglądanie, zapraszam do łapkowania, do komentowania, a jak ktoś chciałby wesprzeć ten kanał subskrypcją, to będę bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was serdecznie.